Cześć dziewczyny.
Yo, man.
O, dzień dobry. Cześć, Virginia.
Hej.
Gdzie mamy się przebrać? Bo wzięłam strój, tak jak pan mówił, ten do ćwiczeń.
Właśnie. A ja wzięłam.
Wiecie co? Wpadłem na inny pomysł, także ćwiczenia musimy odłożyć na później, ale spokojnie, odbędą się.
Dobra.
Natomiast teraz te zadanie będzie polegało na tym, żebyście ułożyły puzzle. Hmm?
Yeah!
Będzie to układanie puzli na czas. Która z was ułoży szybciej, ta wygra. Oczywiście puzzle będą te same.
No to dawaj.
Aha.
Także y, proszę, podaję puzzle.
No to...
Możesz je wysypać na stół, pudełko odłożyć.
Mhm. Już?
I ja powiem, jeżeli powiem czas start, to znaczy, że możecie zaczynać. Ok? No to czas start.
Jest! Jest! Już?
Brawo, dziękuję bardzo.
No. I co teraz?
Słuchajcie dziewczyny, jak już wiecie pewnie, bo widziałyście jak e, układałyście puzzle. Pierwsza ułożyła Virginia!
Juhu! Brawo dla mnie, brawo dla mnie, brawo, brawo, brawo.
Ale Hortensjo, słuchaj, w zasadzie byłaś o sekundę albo pół sekundy później, więc y, mm, ogłaszam remis.
What?
Naprawdę?
Ogłaszam remis. Po prostu.
Dobra. Ale wiecie co? Jak będą teraz sportowe, na pewno ja wygram. Bo jestem od ciebie szybsza.
Już mówię, dlaczego ogłaszam remis. Ogłaszam remis, gdyż Virginio przed powiedzeniem czas start trzymałaś dwa klocki w rękach.
Ja.
Oszu.
Okej. Biorę to na klatę. O właśnie. Idziemy do ogrodu biegać?
Oczywiście.
Yo!
No to chodźmy.
Hejka.
Hej!
Czasami, gdy nie mogę spać, w mej głowie myśli ganiają się. Przychodzisz wtedy ty, układasz myśli mi, przytulasz mnie. Od razu lepiej jest. Czasami, gdy nie mogę spać, w mej głowie myśli ganiają się. Przychodzisz wtedy ty, układasz myśli mi, przytulasz mnie. Od razu lepiej jest. Od razu lepiej jest.